Czy mogę być święty, jeśli ciągle popełniam błędy?
Rymuje się, super. Dawaj, Mati.
Genialne, genialne.
Możesz być święty?
E, mogę być świętym, jeżeli popełniam błędy. E, jeszcze nie jestem świętym, daj Boże, że kiedyś będę, ale błędy już popełniam. E, I to jest to ważne oddzielenie. Świętość to niedoskonałość, błędy nie muszą być grzechami. Nie? Mogę się pomylić w jakimś zadaniu matematycznym, dwa plus dwa, pięć i tak dalej. E, to nie znaczy, że to jest jakiś e, kurczę grzech. Grzech jest świadomy i dobrowolny, który oddziela cię od Boga, nie? Tak, jasne, tam myślę, że można się ten, że głupota taka, ale głupota, głupota też jest czymś, nie?
Może być zawiniona.
Co, co robisz w sposób jakiś tam wypracowany, nie starasz się zdobyć wiedzę. A błąd, no to jest jednak coś innego, nie?
Mm.
Zupełnie. Więc to nas nie dyskwalifikuje, a świętość to niedoskonałość. Ja bym powiedział, że świętość to jest takie wpatrzenie się w Boga, taka naprawdę wpatrzenie się w Jego obraz i takie trwanie przy Bogu w każdych warunkach, niezależnie od tego, co się dzieje, że ja potrafię przy Nim być.
Mm. Ja bym, ja się totalnie z tobą zgadzam, jak najbardziej. Ja bym to pokazał na takim bardzo jasnym przykładzie, który mamy tutaj. To jest Szymon Piotr, którego się dobrze kojarzymy, który od początku po prostu to jest jakby jedna wielka <laughs> historia różnych jego błędów, nie?
Mhm.
Od samego początku, nie? Kiedy, kiedy gdzieś Jezus do niego przy, przychodzi i mówi tam zarzućcie sieci, a on od razu, no jakby całą noc łowiliśmy, no co tam będziesz mówił?
Mhm.
No dobra, mówisz, no to już, już popłynę, nie? Ale potem ta historia, gdzie jakby mówi, poucza Jezusa, Jezus mówi, nazywa go szatanem. Potem jest ta historia, gdzie znowu, znowu na jeziorze są, Jezus, Jezus chodzi po wodzie, Piotr do niego przychodzi po wodzie i zaczyna się tonąć, nie?
Tak, tak. Getsemani.
Można powiedzieć, że to tylko początek, nie? Ale właśnie potem Getsemani, nie chce umyć nóg, yy, ucięcie ucha temu gościowi, no i zaparcie się, nie?
Potem na przykład jest nóg, tak. No i zaparł się trzykrotnie, tak, no.
To przede wszystkim. No i znowu można powiedzieć, ale to tylko jeszcze przed zmartwychwstaniem. Ale po zmartwychwstaniu też była ta afera z, z Pawłem, nie? Z tymi, z tymi pokarmami.
I z pokarmami.
Więc jakby <laughs> to jest historia po prostu jednych wielkich, ciągłych <laughs> porażek, błędów, które gdzieś Szymon popełniał, Szymon Piotr. I to nam pokazuje, że naprawdę niebo nie jest dla bezbłędnych herosów, tak jak u Dostojewskiego to można choćby znaleźć, nie? Jakby jeżeli ten Szymon został świętym, świętym Piotrem, no to można się zastanawiać, nie? Jakby jeżeli nie bezbłędność, no to co świadczy o tej świętości? I mi się wydaje, że wróciłbym do tej historii z tym, kiedy, kiedy Jezus nazwał Piotra szatanem, że tam może być klucz. To znaczy on powiedział, stań za mną, szatanie, ta, ta, takie słowo użył, nie?
Zejdź mi z oczu, szatanie.
Zejdź mi z oczu, ale tam jest dosłownie właśnie stań za mną, wyjdź za mnie.
Stań za mną.
To znaczy idź za mną i wtedy będzie w porządku, nie? Na tym polega świętość.
Tak, nie.